W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, jak dobrze się znamy z Fausti. Fausti jest jako ostatnia z dziewczyn, więc myślę, że miałeś dużo czasu, żeby mnie dobrze poznać i żebym ja poznała dobrze ciebie. A teraz masz 2 minuty, żeby znaleźć stylówkę dla mnie na co dzień. Leć!
Dobra, lecę, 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 lecę. Wika kocha takie, wiecie, paraszuty, takie tego typu spodnie. O, te. Nie ma rozmiaru? Nie ma, dobra, czyli zostaje przy tych żół. O Jezu, ale fatalny mają kolor, fatalny mają kolor. Dobra, muszę wziąć po prostu pierwsze, co mi do rąk wejdzie. To, a pasuje, to pasuje, dobra. Dobra.
Jeżeli chodzi o Fausti, to pierwsze, co mi się kojarzy z tym sklepem i z Fausti, to jest to jeans i do tego jakaś góra, jakaś taka ładna, obcisła góra, coś w sumie podobnego, co ma dzisiaj na sobie, albo spódnicę. To jest nawet spódnica, którą ma Fausti, więc czy to jest oszukiwanie? Nie, bo dobiorę do tego też inne rzeczy. Biorę go z manekina. To będzie tak i do tego potrzebujemy jakiś taki zwykły biały top, na przykład właśnie taki. Git, fajnie. Tak szczerze, to jestem zadowolona z tego outfitu, jest on basic, ale to jest jednak outfit na co dzień. Oglądajcie do końca, żeby zobaczyć też inne outfity i inne lokalizacje, bo myślę, że na pewno będzie zabawnie. Dobra, kochana, mam dla ciebie outfit.
No.
Taki zwykły biały topik, ale do tego spódnica, proszę bardzo, połączenie twoich włosów, bo wygląda znajomo.
O, piękna.
I co uważasz, że ubrałabyś to na co dzień?
Nie no, mam tą spódnicę, to fakt. No i rzecz taką dopełniającą ten outfit, której ja wtedy nie kupiłam, bo nie było jej w sklepach, jest ta kurtka, którą i tak swoją drogą chciałam, żeby ją kupić, więc na pewno. Okej, Wiczka, spodnie.
Fajne, ubrałabym takie, totalnie bym je ubrała.
Góra jest taka, tylko że właśnie nie jest dobry rozmiar, bo w pośpiechu nie wzięłam dobrego rozmiaru.
Aha, jest dobry rozmiar. LK. No dobra, no ale bardziej mi się podoba chyba ta góra niż czarna, którą masz za sobą, bo już spojrzałam.
Tak, i czarny top, który po prostu wzięłam na szybko do ręki.
Kochana, i tu, i tu jest za duży rozmiar, więc wybieram ten, bo ten jest XL. Ale ubieramy się, no i zobaczmy, czy zaliczamy sobie punkty nawzajem.
Ej.
Potrzebujesz tej kurtki.
No, muszę ją kupić, to fakt.
Musisz ją kupić, jakby jest idealna.
Ale ogólnie ten top jest ładny.
Zaliczam ci punkt ze względu na to, że właśnie ja bym się tak ubrała na co dzień. Tylko no wiadomo, dobrałabym poprawny rozmiar. Myślę, że ty mi też zaliczasz punkt, co?
Tak, ale rzeczywiście, że zaliczam Wiczce punkt, jakby to jestem ja.
Kolejna konkurencja i teraz będziemy wybierać sobie nawzajem stylówki, które ubrałybyśmy na randkę.
Uuu, i też mamy na to 2 minuty.
Tak, 2 minuty, czas start. Ogólnie jeżeli chodzi o randki, Fausti widziałam raz, jak się tak mocno odwaliła, więc w jej przypadku była to taka bardzo przyległa sukienka i właśnie taką spróbuję znaleźć, albo coś w tym stylu. Ja biorę na pewno tą. Myślę, że ta sukienka jest jak najbardziej git, tylko spróbujmy znaleźć jeszcze coś do niej. Dobra, nie patrzę na rozmiar, wiem, że Fausti ma wielką stopę. <laughs> Oh no.
20 sekund.
SK, SK. Nie ma. Dobra, biorę MK. To jest mój outfit dla Fausti na randkę. Zobaczymy, co wybierze dla mnie.
SK, dobra, jest SK, weźmiemy SK, ale znajdźmy jakąś fajną sukienkę. To jest sukienka, którą Wika mogłaby założyć. Biorę. Chyba jednak zostanę przy tym basicu, z tego co widzę, niż przy tym białym, bo nie chcę ryzykować też rozmiarem, że będzie na nią za duże, chociaż sama bym chętnie przygarnęła taki kombinezonik. No i koniec czasu, lecimy do przymierzalni.
Taka kieca.
Boże, powiedziałam dosłownie, że ciebie w satynie nie widzę, że ja...
No totalnie, to jesteś ty. Do tego mamy Moneskę, taką zwykłą basic.
Od razu. Jest!
Myślę, że do tej stylowej idealne.
Ej, Wika, zdążyłaś w 2 minuty zrobić serio cały outfit.
No a jak?
Ja mam dla ciebie sukienkę. Jest minimalny cień szansy, że masz podobną. I niestety nie zdążyłam dobrać żadnych dodatków.
O, nie jest to ta sukienka, którą ja mam, ale jest bardzo podobna i zgadza się w czymś takim podobnym, bym poszła na randkę.
To?
Okej, no to przymierzamy. Mega ładnie. Ja tego słyszę z przymierzalni.
Powiem.
<laughs> O nie! A przecież zarobiście wygląda. Za to ja nie zaliczam punktu, bo jednak to nie jest totalnie coś, co bym ubrała na randkę. Wyglądam jak taka ciotka klotka.
To jest... Wiesz...
Wiesz, o co chodzi, jakby ty też byś się tak nie ubrała na randkę.
Tak. No, nie ubrałabym się tak. Bardzo mi się podoba sama w sobie sukienka i poszłabym w niej na randkę, więc tutaj zaliczę ci punkt.
No.
Ale jeżeli chodzi o samą tą sukienkę, to jest bardzo prześwitująca, jakby bielizna, metki.
A dobra, to fakt, to fakt. No to w tej konkurencji ja zdobywam punkt, Fausti niestety nie, ale lecimy z kolejną konkurencją. Będziesz musiała wybrać mój ulubiony produkt z ONLY BIO. I ja tak samo pokazać, który jest moim ulubionym produktem i wtedy zweryfikujemy, czy dostaniemy punkt.
Dobra, let's go!
Kochani, jeżeli chodzi o ONLY BIO, to naprawdę mam mnóstwo tutaj swoich ulubionych produktów, ale mam kilka takich naprawdę topka topka. Odżywka w mgiełce jest, tylko że to nie jest ta, którą ja używam na co dzień, bo tu widzę, że jest nowe opakowanie. Chociaż albo to, albo wcierka jeszcze. Też kocham tą wcierkę, więc zastanawiam się. Jeszcze też kocham tą maskę, no. Ale coś, co faktycznie używam najczęściej, to jest to odżywka w mgiełce i to o nią zawsze dostaję komplementy. Czym moje włosy tak pięknie pachną.
Wika zawsze mi się kojarzy z maskami i odżywkami, ale co częściej? Kiedyś brałam od niej odżywkę, ale nie znam się na niej, więc wezmę chyba proteinową. Nie wiem, wydaje mi się, że któryś z tych dwóch produktów, więc wezmę po prostu te dwa produkty. Jestem mega ciekawa, co Wika wybrała. Już widziałam.
<laughs> Fausti już widziała, że to nie jest to samo, co?
Nie jest to samo.
Ale zobaczmy, bo ja pokazywałam kilka, więc jeżeli jest to jeden z tych moich top produktów, to ci zaliczę. Dawaj. 3, 4.
Cztery.
Ogólnie, czemu wziąłeś dwa produkty?
Ja je kiedyś używałam na zmianę, że jak miałam włosy oklapnięte, to używałam jednej, drugiej i kiedy indziej, ale kiedyś jej taką ukradłam. Na chwilę, jak jeszcze mieszkaliśmy w domu Genzie, więc skojarzyło mi się, że albo maska, albo odżywka to są ulubione twoje produkty.
No. Ogólnie tak, bardzo je lubię, ale jednak takimi moimi ulubionymi produktami, tak, to jest, nie, odżywka w mgiełce.
Olejek.
Ja zawsze tym pryskam włosy i zawsze wszyscy się mnie pytają, co mi tak ładnie włosy pachną, więc jest to odżywka w mgiełce.
Serio?
No więc nie mamy, nie zaliczam punktu, ale teraz chciałabym wam też opowiedzieć więcej o OMO pielęgnacji.
No nie mam punktu.
No i kochani, jak już mowa o produkcie, który najbardziej lubię od ONLY BIO w ostatnim czasie, właśnie o ten produkt chodzi, to go używam codziennie i to jest oczywiście mgiełka od ONLY BIO i to jest mój ulubiony produkt, ale to nie o tym, ponieważ aktualnie chcę wam opowiedzieć o moich włosach i tak jak widzicie, to są moje włosy, których Ani nie prostowałam, ani nie kręciłam, są one po użyciu właśnie pielęgnacji od ONLY BIO. Jak już wiecie z mojego Instagrama, jeżeli mnie tam jeszcze nie śledzicie, to Was koniecznie odsyłam, ponieważ często opowiadam Wam właśnie o świadomej pielęgnacji z ONLY BIO i był to najlepszy wybór. Ja muszę się Wam przyznać, że nawet za czasów daily i w ogóle po tym, jak przeprowadziłam się do Polski, to poznałam markę ONLY BIO i używałam ich kosmetyków na co dzień, ale tak naprawdę od niedługiego czasu dowiedziałam się, jak używać tych produktów wszystkich poprawnie i czym jest świadoma pielęgnacja. A jeżeli mowa o świadomej pielęgnacji i o takich początkach, to teraz są takie super starter packi, które mają nazwę Omo Starter Pack i już tłumaczę Wam, o co tutaj chodzi. Jest to zestaw idealny na początek Waszej przygody ze świadomą pielęgnacją. Są tutaj wszystkie produkty, które tak naprawdę potrzebujecie i ja zadecydowałam, że 3 takie zestawy rozdam 3 osobom na Instagramie. Wystarczy, że wyślecie mi wiadomość prywatną na Instagramie, w której opiszecie mi, dlaczego właśnie teraz chcecie rozpocząć Waszą przygodę ze świadomą pielęgnacją przy użyciu produktów ONLY BIO. A jeżeli chodzi o ten zestaw, to w środku znajdują się produkty takie jak odżywka emolientowa, odżywka proteinowa, olejek zabezpieczający końcówki oraz szampon balansujący. A jeżeli Wy zastanawiacie się w ogóle, na czym polega pielęgnacja OMO, to polega to na tym, że pierw odżywiacie Wasze włosy, czyli używacie odżywki, później je myjecie, później je znowu odżywiacie, a następnie jeszcze nakładacie olejki. Właśnie dlatego ten zestaw jest idealny dla początkujących i dla osób, które chcą rozpocząć przygodę ze świadomą pielęgnacją. Zestawy te dostaniecie pod linkiem w opisie, a Wy koniecznie napiszcie w komentarzach, czy już rozpoczęliście Waszą przygodę ze świadomą pielęgnacją, a jeżeli nie, to czy macie to w planach i jaki produkt od ONLY BIO jest Waszym ulubionym. A teraz już wracamy i lecimy z kolejną konkurencją. Kochani, kolejna konkurencja to jest to kosmetyk, który mi się z Tobą najbardziej kojarzy. I ja ogólnie mam kosmetyk tutaj właśnie w tym sklepie, nie wiem jak Ty, ale ja lecę pierwsza, mamy na to 2 minuty. Nie ma chyba tutaj Lancome, a to właśnie puder z Lancome kojarzy mi się z Fausti najbardziej, ale coś, co jeszcze mi się kojarzy z Fausti, to są to produkty do brwi. Myślę, że jest na pewno żel do brwi, tylko że jaki kolor? Nie ma tego pudru? Może to nie był Lancome? Nie ma? Dobra, biorę ten żel do brwi, najwyżej będzie źle. A nie wiem dokładnie, jaki kolor Fausti używa i dlatego biorę ten żel, który nie ma w ogóle koloru. No i git. A produkt, który ja bym wybrała dla siebie, to jest to na pewno rozświetlacz z Fenty. Ja go używam codziennie, nakładam go wszędzie. Albo puder z Huda Beauty.
Wika, to są błyszczyki, pomadki do ust, co chwilę poprawianie tych ust. To są te pomadki z tej firmy. O no, nie ma tego koloru. A Riri? Ust, ej, dobra, kolor Riri, wygląda sztos. Jesteś tak piękna jak Riri.
Minuta.
Nie ma Riri. Nie ma Riri, więc bierzemy Sweet Mouth, ten. Czemu nie ma Riri? A ze mną? Jaki produkt może się kojarzyć? Wydaje mi się, że coś do brwi, ewentualnie samoopalacz, ale ogólnie rozświetlacze. Kocham rozświetlacze. Brałam coś, co masz najczęściej, czyli błyszczyk do ust z Fenty, ale w innym odcieniu.
Uuu, mega super, bo ja właśnie zgubiłam ten jeszcze jeden, który mam i został mi brązowy i ja tak nie do końca on mi pasuje, a widzę, że tutaj masz inny kolor.
Ale był Piękny, idealny, o nazwie Riri, ale nie było tego koloru. A ode mnie masz właśnie ten.
Jeżeli chodzi o ten produkt, to faktycznie nie powiedziałam wcześniej, że ja się sobie kojarzę z błyszczykiem, ale trochę uświadomiłaś mi, że tak jest. Bardziej kojarzę się sobie z rozświetlaczem albo z pudrem z Huda Beauty.
Ej, też totalnie, no.
Tak, to są te dwa, ale to jest trzeci, więc zaliczam ci. Jeżeli chodzi o ciebie, Fausti, kojarzysz mi się z pewnym pudrem, ale nie było go, więc kojarzysz mi się z brwiami. I z tym, żeby wyczesywać brwi do góry.
Tak, z Benefitu, yeah!
Prawda.
Dam ci punkt, bo to jest totalnie też coś, co ja powiedziałam jako pierwsze. Kocham produkty z Benefitu.
Dobrze robi.
Uuu, dobrze robi, dobrze robi.
A my w ten sposób lecimy z kolejną konkurencją. Kolejną lokalizacją jest ten sklep i my tutaj bardzo często lubimy sobie kupować pierdółki, więc ty musisz wybrać dla mnie pierdółkę do domu i ja dla ciebie, którą ty byś wybrała?
Czas.
Tak.
Dobra, muszę się skupić stricte na rzeczach do domu i kochani, ja tu widzę taką fajną lampę tęcza, którą sama też mogłabym mieć. Wydaje mi się, że u Wiki B też to pasowało, ale przejdę dalej, ponieważ chcę zobaczyć, co tu jeszcze ciekawego jest. Bez sensu, bez sensu. Pasuje do naszych wystrojów mieszkań tak samo, więc ja bym się ucieszyła, jakby ona dokładnie to samo mi wybrała. Dobra, i nic tu już nie ma w zasadzie, więc wybieram tą tęczę.
To ja mam mega fazę na wiśniowe rzeczy. Także jeżeli Fausti wzięła cokolwiek z tego sklepu właśnie z wisienkami, tutaj mamy parasol albo jakieś krzesło, to ja to zaliczam. No chyba że wpadnie mi coś jeszcze bardziej w oko. Ej, fajna. Ej, może ją wezmę dla Fausti. Będzie pasować do Fausti, ponieważ Fausti ma bardzo kolorowe mieszkanko. No i to by było na tyle, bo tutaj już mamy słodycze, więc faktycznie biorę ten dywanik. Hej, teraz ja zaczynam. Jestem prawie że pewna, że ci się to spodoba.
O, to jest ten dywan w kształcie z tęczą.
Tak, do łazienki.
Mega mi się podoba i przyda mi się. I nie pokazałam go, ale pokazałam coś z podobnym motywem.
Uuu, ej, nie widziałam tego totalnie, ale jakby zaliczam, zaliczam.
Nie.
Co prawda ja powiedziałam, że cokolwiek z wisienkami, bo tam było bardzo dużo rzeczy z wisienkami.
Ej, ja jestem jakaś ślepa, ty widzisz rzeczy, których ja nie widzę.
Ale za to wyjątkowo również zaliczam. Lecimy z kolejnymi zakupami. Kolejna konkurencja to nasz ulubiony słodycz i nasz ulubiony napój. Fausti, lecisz pierwsza, masz minutę.
Minutę. Kinder Bueno. W tej formie akurat, chociaż nie wiem, czy ona czasem nie woli białego bardziej. Wika lubi bardziej białe. I teraz lecimy po napój. Mrożoną kawę, ale nie mam mrożonej kawy, więc biorę i napój czarny.
Jeżeli chodzi o słodycz, to jest to mega proste. Jest to na pewno coś z Kindera. Strzelałabym właśnie w Kinder Bueno i to ciemne Kinder Bueno. Jeżeli chodzi o mnie, to również są to wszystkie słodycze z Kindera. A jeżeli chodzi o mój ulubiony napój, jest to Green Tea z Liptona. A jeżeli chodzi o ulubiony napój Fausti, to mam problem. Myślę, że to może być ulubiony napój Fausti. Tak szczerze. Po prostu woda.
Póki czekamy na Wikę, to ja wam zdradzę, co jest moim ulubionym słodyczem, niezależnie jaki, ale każdy z Kindera. Kocham wszystko dosłownie. Jeżeli chodzi o napój, jest to napój aloesowy, napój czarny słodzony.
3, 4. Nie.
Nie?
Nie.
A ta co wodę kupiła? <laughs> Nie przyznaję ci punktu.
Co jest twoim ulubionym napojem?
Aloes.
Jeżeli chodzi o mnie, to nie jest to cola. Lubię, ale staram się ograniczać i moim ulubionym napojem jest green tea.
Ulubiony słodycz.
Ulubiony słodycz. 3, 4.
4.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Zadowolona? To jest moje ulubione, co? Ja powiedziałam cokolwiek z Kindera.
Ja też powiedziałam cokolwiek z Kindera. Moje.
Kochani, zrobiło się słodko, to teraz lecimy, żeby jeszcze było bardziej romantycznie, po kwiaty dla siebie nawzajem.
O, mega cute.
Dobra, lecimy z kwiatkami. Te róże od razu przykuły moje oko, no popatrzcie, jakie one są piękne i wielkie, jakby nigdy nie widziałam tak pięknych róż, więc na pewno je biorę dla Fausti. A jeżeli chodzi o kwiaty dla mnie, to byłyby to piwonie. Mam nadzieję, że je wybierze, ale jak wybierze róże, to również zaliczam jej punkt.
Ja wiem, że Wika najbardziej lubi róże. Chociaż ostatnio mówiła, że bardzo by chciała piwo, nie? Mają być ulubione, czy takie jak ona chce?
Zależy od sezonu, mam ulubione swoje kwiaty.
Mhm. Jakie są teraz sezonowe kwiatki? Tylko piwonie? Dobra, to weźmiemy piwonie Wiczce. <laughs> A szczerze, jakbym ja miała teraz dostać jakieś kwiaty od Wiki, to wybrałabym właśnie piwonie. Albo goździki. Kocham goździki. Właśnie pani nam zaproponowała, żeby dołożyć do tego gipsówkę. To ja bym dołożyła gipsówkę. 3, 4.
3, 4. Wow, jakie piękne!
No.
Piwonie, właśnie je chciałam.
No. <laughs> Piękne różyczki, dziękuję Wikusia. Nie są to moje ulubione kwiatki, ale są przepiękne. Ale te różyczki też będą przepięknie wyglądały, bardzo ci dziękuję.
Tak, a teraz lecimy już do ostatniej miejscówki dzisiejszego odcinka, ale oczywiście oglądajcie do końca, bo na samym końcu będziemy też odpowiadać na pytania i zobaczymy, jak tak naprawdę dobrze się znamy. Jesteśmy teraz pod kawiarnią. Chciałabym, żebyś wybrała dla mnie mój ulubiony napój. Ja wybiorę twój ulubiony napój, ale też śniadanko do tego sobie dokupimy.
Okej. Dobra.
Jesteśmy mega, mega głodne, więc zróbmy taki cały zestaw, cokolwiek myślisz, że ja bym w tym momencie właśnie zjadła i zobaczymy, czy jesteśmy zgodne.
Zgodne.
I tak samo, jeżeli chodzi o ciebie, także ja idę pierwsza.
Ja mam ochotę na bajgla albo na cynamonkę i latte karmelowe, ale ice latte na mleku bez laktozy, to jest ważne. I ja myślę, że Wiczce wzięłabym bajgla.
Bo myślę, że jej ulubionym napojem to jest Iced Caramel Macchiato. Coś mi się kojarzy, że mamy ten sam ulubiony napój. Jeżeli chodzi o jedzenko, bajgiel z jajkiem oraz cynamonkę. A dla mnie jest to również Iced Caramel Macchiato, bajgiel i ja bym na przykład wzięła jakiegoś muffinka.
Wezmę Wiczce latte. Bajgla, croissanta z czekoladą. Ej, ogólnie Wika, przesadziłam. Przesadziłam.
Przesadziłaś. Przesadziłaś.
Bajgielek dla ciebie, podgrzewany i croissant.
O! Ej, mam ochotę na to wszystko.
Jaki napój byś wzięła?
Iced Caramel Macchiato.
I to jest ice caramel macchiato, ale poprosiłam panią o dodanie śmietany i syropu. Dobra.
Zaliczam ci punkt za moje, bo faktycznie powiedziałam, że zależy mi na tym, żeby było słone, słodkie i żeby był napój. I faktycznie jest.
Totalnie zaliczam, miałam ochotę na cynamonkę, na bajgla.
Także my zabieramy się, kochani, za jedzenie. No i widzimy się już w domu na odpowiadanie na pytania. Pora już na ostatnią konkurencję dzisiejszego dnia, czyli odpowiadanie na pytania. Zobaczmy, jak dobrze się znamy. Ja myślę, że tutaj powinnyśmy naprawdę wiedzieć o sobie wszystko. Pierwsze pytanie. Jaki jest ulubiony kolor drugiej osoby?
Kolor!
3, 4, różowy?
Czerwony wiśniowy.
Nie. Zielony.
A nie! Co?
No, zielony.
Ja chyba, no dałabym różowy, no dałabym różowy.
Różowy, no. Bitch.
No.
Jak kolejne pytanie. Ogólnie wiedziałam, że jedna rasa za łatwa. Dwie ulubione rasy psów.
Rasy. O kurde.
Ogólnie nie jestem pewna tego, ale tamtego jestem pewna, ale nie wiem, jak się nazywa ta rasa.
York?
Nie! Ja mam Yorka, ale to nie jest moja ulubiona rasa.
Druga, nie? A dałabyś chihuahua długowłosą?
Nie!
A no to we mnie, ani to nic bym nie zgadła.
Nie! Dałabym kawaliera.
Tak! Nie, no co ty robisz? Przecież ja to miałam powiedzieć jako drugie!
Już powiedziałaś Yorka i Chihuahua.
Nie, to były te dwa nieoczywiste. Ej, musisz mi dać punkt za tego kawaliera, bo ja wiedziałam, że to jest on.
No dobra, no to daję ci punkt.
To ty wiesz, że ja wiedziałam.
No dobra, to mam...
To tak jak ty wiesz Goldena.
No to tak, no dobra.
No to mamy po punkcie, a drugi?
Drugi, no to to jest pudel, taki, który ma Marcin Dubiel. Mega mi się spodobał ten pies i mega bym go chciała. Dobra, i teraz dwie nieoczywiste. Pierwsza to jest jakiś tam szwajcarski czy jakiś, który mówiła, że jest taki duży. No nie mogę w ogóle nazwy sobie przypomnieć.
Dobra, już ci zaliczam, masz punkt. To nie jest szwajcarski, blisko australijski. <laughs> Ale wiem, o co ci chodzi.
Ale... No to jaki jest ten mały?
No ma taką fajną pupkę.
Pupkę fajną? Wszystkie pieski mają fajne pupki.
Mówię, że mi teraz wypadła ta nazwa z głowy.
Nie.
Korgi!
Korgi!
Tak!
Ej, właśnie korgi z Border Collie mi się zawsze mylą.
Tak?
One są mega podobne do siebie i Shih Tzu też, bo nie Shih Tzu, tylko...
Proszę, wyświetlcie to brzmi.
Ale to mi chodziło o korgi, nie!
No, no. Ty i tak masz 2 punkty.
Tak.
Ja mam 1 punkt, lecimy z kolejnym pytaniem.
Jest.
W jakim wieku miałyśmy swój pierwszy pocałunek? 3, 4, 15 lat miałaś, nie?
3, 4, 14.
Tak? 15?
Ej, <laughs> nie napisałam moją odpowiedź.
A, to jest też moja. 14. Kurde, Fausti, kolejny punkt. Ilu chłopaków miałyśmy?
O Jezus.
Zawsze o tym gadamy.
3, 4.
3, 4.
Ty miałeś 4?
4? A ty 6, 7?
Tak, dokładnie tak podałam.
Okej.
Dokładnie tak samo zapisałam, więc zaliczam ci.
Dobra. Fajnie. Mam punkt.
Ej, czyli jednak się słuchamy.
Czy słuchamy się? Dowiemy się teraz. Imię najlepszej przyjaciółki.
Dobra, mam.
3, 4.
3, 4.
Kasia.
Wika.
Tak? Tak?
No, no.
Kasia?
No to weźmiemy Wika.
<laughs> Tak, no. Ej, u mnie jest mega łatwo ogólnie.
A potem jesteś ty.
A potem ty jesteś też. Jaki kraj chciałybyśmy zwiedzić razem w Europie?
A, wiem. 3, 4.
3, 4, Grecja.
Grecja.
Dobrze!
Bo ej, naprawdę bym chciała to zrobić.
Tak, my chcemy do Grecji.
Bardzo.
No i teraz zaczynają się schody. Rozmiar koszulki, bluzy oraz spodni.
O kurde. Bluzę oversize czy takie jak zawsze bierzesz?
Strzelmy w oversize. 3, 4.
3, 4.
Koszulka S, dobrze. Bluza M.
Właśnie nie. Jak jest oversize, to bym brała S-kę. Mam S-ki wszystkie bluzy, jakie mam.
Mi chodziło, żeby była większa, no to że M.
Mogę ci tak zaliczyć.
No a u ciebie też S.
No.
I 34, 36.
Tak, no.
Dobra. Yeah! Ile mamy wzrostu? To wiem, to jestem pewna.
Ja nie pamiętam, czy połówka tam jest, czy nie. 3, 4, 1,63 m?
4. Tak.
No jej! Jest metr, Jezu, centymetr różnicy.
To jest ciężkie pytanie. Co miałyśmy na sobie, jak się pierwszy raz poznałyśmy?
Dobra, mam. 3, 4.
3, 4. Strój kąpielowy żółty miałaś.
A wiem, masz rację, lubię ten kostium, a ty miałeś sukienkę.
Jednoczęściowy. No. What the fuck? Yeah! Totalnie bym nie ubrała sukienki na takie coś.
A mi się właśnie wydaje...
Byłam cała na czarno ubrana i miałam body.
O kurde, w ogóle nie pamiętam tego.
No. W jakiej fryzurze ja czuję się najlepiej i w jakiej fryzurze ty czujesz się najlepiej?
3, 4.
4. Tak jak teraz.
Tak, a ja dałam kręcone.
Tak.
No te tak jak falowane, no.
No, falowane takie, no. I ostatnie już pytanie. Jaka piosenka nam się ze sobą kojarzy?
O kurde, bardzo dużo jest takich piosenek. Kurde, to jest mocne. 3, 4, 3, Trzech Króli?
4, Jestem już blisko mi się
Jestem już blisko, mega mi się z tobą kojarzy.
TD, ale zmieniłam. I początkowa piosenka, która mi się najbardziej z tą kojarzyła, to jest ta, co na Malcie tak często.
Bad Memories! Tak! A ja też to chciałam zapisać!
Teraz w montażu zostaną podliczone wszystkie punkty i wy dowiecie się, kto wygrywa ten odcinek i też my dowiemy się, kto wygrywa ten odcinek, bo nie mamy bladego pojęcia. A z wami do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!
Pa!